W dzisiejszym odcinku przedstawię dziesięć subiektywnych finansowych lifehacków, których nie nauczyłem się w szkole, nie przekazali mi rodzice, a których to musiałem nauczyć się samemu. Według mnie każdy powinien je znać i mam nadzieję, że zmienią one twoje podejście do pieniędzy, tak jak zmieniły moje. Możesz słuchać mojego gadania biegając, ćwicząc na siłowni, podczas sprzątania czy delektując się kawą lub herbatą. Zaczynajmy. Wielu z nas żałuje, że w szkole nie uczono praktycznych i przydatnych w życiu rzeczy, a kazano wkuwać daty bitew, wzory chemiczne, analizować wiersze czy upraszczać wielomiany. System edukacji koncentruje się na przedmiotach akademickich, pozostawiając jednocześnie młodych ludzi bez podstawowej wiedzy na temat chociażby zarządzania finansami osobistymi czy obchodzenia się z pieniędzmi. W efekcie jako dorośli musimy samodzielnie nauczyć się, jak zarządzać kredytami, inwestycjami, oszczędnościami, a także planowaniem finansowym dla naszej rodziny. Jeżeli się nie nauczymy, możemy wpaść w poważne problemy finansowe, co niestety zdarza się dosyć często. Nie przyda się nam tutaj wyniesiona ze szkoły wiedza na temat słynnej już budowy mitochondrium. Pierwszą rzeczą będą emocje w kontekście podejścia do pieniędzy i ich wydawania. Nasze decyzje finansowe są w dużej mierze kierowane emocjami. Aż trzydzieści procent naszych wydatków wynika z tego, jak się w danym momencie czujemy. Marketingowcy doskonale to wykorzystują, dosłownie programując nasze głowy, używając trików i sloganów w stylu oferta limitowana, tylko dziś, ostatnia szansa. Pewnie niejednokrotnie widziałeś informacje, na przykład w ofercie biura podróży, w stylu, że sto osób właśnie to ogląda. Boimy się przegapić to, co wszyscy mają i doświadczają. Kolorowe przyciski czy muzyka w tle również nie są przypadkowe. Sklepy internetowe często przypominają kasyna. Dzwonki, animacje, czerwone napisy, specyficzny układ produktów i zakładek. To nie jest przypadek. Twój mózg myśli wówczas, że ucieka okazja i tym samym wpadasz w ich sidła. Często kupujemy rzeczy, by poprawić sobie humor, na przykład po ciężkim dniu czy w wyniku impulsu. Ale czy nowy gadżet naprawdę usunie stres? Emocje wpływają także na nasze ogólne samopoczucie finansowe. Brak pieniędzy prowadzi do stresu i niepokoju, podczas gdy stabilność finansowa zapewnia zazwyczaj poczucie bezpieczeństwa. Gdyby edukacja finansowa była standardem w szkołach, moglibyśmy lepiej zarządzać naszymi pieniędzmi i tym samym unikać impulsywnych wydatków. Co robić, by nie paść ofiarą? Zastosuj regułę dwudziestu czterech godzin. Jeśli coś ci się podoba, odczekaj dobę. Często okazuje się, że to zachcianka, a nie potrzeba. Zacznij zapisywać wydatki. Mówiłem o tym w drugim odcinku na tym kanale. Znajdź zamienniki. Zamiast iść na zakupy, idź na spacer, posprzątaj mieszkanie, poczytaj książkę lub zadzwoń do rodziców czy znajomych. Zainteresuj się ruchem minimalistycznym i zastanów się, do czego ma ci się przydać ta rzecz. Paradoksalnie im mniej rzeczy się posiada, tym jest się szczęśliwszym.
Jakie są znaki, że kupujesz pod wpływem emocji? Myślenie, że to mi się należy i zasłużyłem na to. Nagradzasz się po stresującym dniu, albo kupię, bo jest taniej. Promocja na coś, czego zazwyczaj nie potrzebujesz. Ewentualnie myślenie, że inni to mają, co wskazuje albo na zazdrość lub presję społeczną. Owszem, jeżeli pracowałeś ciężko nad projektem, poświęcałeś weekendy, aby spłacić długi, jakaś forma nagrody należy się zarówno tobie, jak i twojej rodzinie. Ważne, aby nie było to dokonane pod wpływem chwili. Kolejną kwestią jest dochód pasywny. Większość ludzi uczy się o dochodzie pasywnym dopiero z blogów, czy jak ma to miejsce obecnie, z filmów na YouTubie. Edukacja szkolna koncentruje się na modelu pracuj ciężko za pensję, ale jednocześnie nie pokazuje alternatyw. Zresztą pruski system edukacji, który obowiązuje w Polsce, idealnie się w to wpisuje. Jest to szeroki temat, który wymagałby osobnego odcinka, ale tak na szybko. System ten został zaprojektowany głównie po to, aby tworzyć posłusznych obywateli i efektywnych pracowników. W tamtym czasie głównie na potrzeby wojska i przemysłu. Pruski model edukacji polega na kilku kluczowych zasadach. Standaryzacja. Wszyscy uczniowie uczą się tego samego, w tym samym czasie i w ten sam sposób. Dyscyplina i hierarchia. Szkoła kształtuje nawyki posłuszeństwa wobec nauczycieli, podobnie jak podporządkowanie się przełożonym w fabryce. Oceny i testy. Uczniowie są oceniani w sposób liczbowy, co przypomina system nagród i kar stosowany w zakładach pracy. Podział na klasy wiekowe. Dzieci są segregowane według wieku, co odzwierciedla późniejszy podział na stanowiska w fabrykach. Nauka pamięciowa, rutyna i powtarzalność. Kluczowe umiejętności to odtwarzanie materiału, a nie kreatywność czy krytyczne myślenie. Uczniowie przechodzą przez schematyczny proces kształcenia, podobnie jak robotnicy wykonują powtarzalne zadania. Dzwonek jak syrena w zakładzie pracy. Przerwy i lekcje są odgórnie regulowane, co uczy dzieci podporządkowania się rytmowi. Ławki jak stanowiska pracy. Uczniowie siedzą w rzędach, podobnie jak pracownicy przy taśmie produkcyjnej. No dobrze. O tym, jak nasz system edukacji kształci posłusznych pracowników, nagram jeszcze kiedyś osobny odcinek. Tymczasem wróćmy do naszego dochodu pasywnego. Dochód pasywny to forma zarabiania, która nie wymaga aktywnego zaangażowania w codzienną pracę. Przykłady? Inwestycje w nieruchomości, akcje dywidendowe, sprzedaż produktów cyfrowych czy generowanie przychodów z reklam na stronie internetowej. To pieniądze, które wpływają na Twoje konto bez codziennego wysiłku.
Chciałbym tutaj zaznaczyć, że pasywny nie znaczy zero pracy. Na starcie musisz zainwestować czas lub kapitał. Później system działa sam. Przykładowo, książka, którą napiszesz raz, sprzedaje się latami. Film, który nakręcisz, zarabia na wyświetlanych reklamach również latami. Przeciwieństwem jest tradycyjny model pracy. Pracujesz, to zarabiasz. Nie pracujesz, to nie zarabiasz. Dzięki dochodowi pasywnemu można osiągnąć większą swobodę finansową i uniezależnić się od pracy na etacie. Choć wymaga on początkowego zaangażowania, w dłuższej perspektywie może przynieść znaczące korzyści. Jakie mogą być przykłady dochodu pasywnego? Akcje dywidendowe, odsetki od obligacji skarbowych, wynajem mieszkania i oddanie zarządzania nieruchomością specjalistycznej firmie, dzięki czemu odpada nam konieczność zarządzania najmem czy naprawami, wynajem miejsc postojowych w hali garażowej. Praktycznie nie wymaga od ciebie niczego, za wyjątkiem podpisania umowy i przekazania najemcy pilota do bramy. Dużo lepsza i bezpieczniejsza forma zarabiania i co więcej, nie wymaga aż tak dużego kapitału na start. Sprzedaż produktów cyfrowych, na przykład kursy, szkolenia, e-booki, poradniki. Biznes internetowy, kanał na YouTube, gdzie zarabiasz na reklamach, gra mobilna lub aplikacja. To tylko kilka przykładów, które na szybko przychodzą mi na myśl. Dochód pasywny jest jak sadzenie drzewa. Najpierw kopiesz, podlewasz i czekasz. Ale gdy korzenie sięgają już głęboko, zbierasz owoce przez dekady. I o to właśnie chodzi. Kolejną rzeczą jest poleganie wyłącznie na jednej pensji. Jak już wcześniej wspomniałem, system edukacji przygotowuje nas głównie do pracy na etacie, ale poleganie tylko na jednym źródle dochodu może być i zazwyczaj jest ryzykowne. Szczególnie jeśli ktoś ma spore zobowiązania. W szkole o tym nie mówili. Wydaje się bowiem, że praca na etacie równa się bezpieczeństwo. Nie jeśli firma zbankrutuje, co zdarza się ostatnio dość często. Prawdziwa niezależność to miks różnych źródeł dochodu. Używając porównania, wyobraź sobie, że cały twój majątek to jeden ogromny balon. Jeśli go przebijesz, tracisz wszystko. Dywersyfikacja to twój zestaw zapasowych balonów. Nawet jeśli jeden pęknie, reszta utrzyma cię w powietrzu. Warto dywersyfikować swoje zarobki na przykład poprzez inwestowanie, na przykład w akcje, obligacje czy nieruchomości, które mogą generować dochód pasywny. Mówiłem o tym już wcześniej. Dodatkowe zajęcia, freelancing, montaż filmów czy sprzedaż online mogą zapewnić dodatkowe przychody. Monetyzacja umiejętności w postaci sprzedaży zdjęć, obrazów czy tworzenia aplikacji, zarówno płatnych, jak i bezpłatnych, i zarabianie na reklamach. Biznesy poboczne, jak na przykład kanał YouTube, gdzie możesz zarabiać na reklamach i współpracach. Dywersyfikacja dochodów daje większą stabilność finansową i elastyczność w planowaniu przyszłości.
Jedno źródło dochodu to życie w stresie, a gdy masz kilka strumieni przychodu, możesz w pewnych przypadkach nawet rzucić toksyczną pracę bez obaw o sytuację finansową. Czwarty pogląd, który poniekąd przekazali mi rodzice, dotyczy kredytu. Kredyt nie jest zły, ale trzeba go używać mądrze. Moi rodzice zawsze bali się zobowiązań i zresztą do tej pory się boją. W idealnym świecie, gdzie każdy dobrze zarabia, a ceny, na przykład nieruchomości, nie są wygórowane, nie potrzebowalibyśmy kredytów. Niestety, obecnie kupno mieszkania bez zaciągania długu w banku jest praktycznie niemożliwe. Twoja zdolność kredytowa decyduje o tym, czy w ogóle otrzymasz kredyt. W szkołach nie nauczą cię, jak budować dobrą historię kredytową, a brak tej wiedzy może pogrzebać marzenie o własnych czterech kontach. Zdolność kredytowa to takie twoje finansowe C V. Im lepsze referencje, tym banki chętniej ci pożyczą pieniądze. Jeśli masz słabą historię, bank zaproponuje ci wyższe oprocentowanie, dodatkowe ubezpieczenie albo odmówi finansowania. Banki sprawdzają zdolność kredytową, czyli mówiąc prostym językiem, matematyczną odpowiedź na pytanie, czy oddasz nam kasę. Banki analizują przede wszystkim dochody, ile zarabiasz, czy masz umowę o pracę, czy działalność, historię zarobków, wydatki, ile płacisz za czynsz, raty, abonamenty, historię spłat, czy zawsze oddawałeś długi na czas, zadłużenie. Jeśli masz już na przykład pięć kart kredytowych, to jest to dla banku sygnał alarmowy. Jak do tego podejść? Zdobądź pierwsze doświadczenie. Generalnie nie jestem zwolennikiem kart kredytowych, aczkolwiek czasami ich używanie pod kątem starania się o kredyt może być zasadne. Jeśli nigdy nie miałeś kredytu, może warto zacząć od karty kredytowej i używać jej do codziennych zakupów. Ważne jest, aby limit był niewielki oraz regularnie ją spłacać w celu uniknięcia konieczności zapłaty wysokich odsetek. Pamiętaj także, aby regularnie spłacać wszystkie rachunki. Wykup sobie alerty B I K i sprawdzaj, czy aby nie pojawił się wpis o zadłużeniu. I oczywiście rzecz oczywista. Nie zaciągaj kredytów, których nie jesteś w stanie spłacić. Unikaj kredytów konsumpcyjnych, śmieciowych chwilówek czy innych podejrzanych ofert. Dobrze uszyty kredyt, oferta zweryfikowana w kilku bankach, być może z pomocą doradcy kredytowego, a nie kredyt wzięty w pierwszym lepszym banku, dodatkowo oparty o stałą stopę oprocentowania, nie jest czymś, czego należy zawsze unikać. Obecnie czasy są jakie są i bez kredytu możemy nigdy nie kupić własnego mieszkania czy wybudować domu. No chyba że ktoś zarabia dwadzieścia lub trzydzieści tysięcy miesięcznie.
Piątą rzeczą jest prowadzenie finansów domowych i oszczędzanie. Mało się na ten temat mówiło w szkole. Raczej każdy chciał się pokazać z najlepszej strony, że posiada markowe buty, ubrania, czy to i tamto. Teraz też tak jest. Nastolatkowie porównują się między sobą. Chwalą się, kto ma droższy i lepszy telefon, a nie ile posiada oszczędności, akcji czy obligacji. Oszczędzanie pieniędzy nie oznacza rezygnowania ze wszystkiego. Jeżeli oszczędzanie kojarzy ci się z rezygnacją z kawy na mieście i wiecznym liczeniem groszy, to czas zmienić myślenie. Chociaż z tą kawą to już taka legenda. No i jest w tym trochę prawdy. Prawdziwe oszczędzanie to gra strategiczna, w której wygrywasz wolność i spokój. Nie będę tutaj pisał, dlaczego warto oszczędzać, bo to każdy pewnie wie lub się domyśla. Chodzi o to, aby robić to mądrze. Niestety szkoły rzadko uczą, jak skutecznie zarządzać finansami osobistymi. Przynajmniej mnie nie nauczyły. Nauczyły za to innych głupot z obszaru ekonomii. Zupełnie jak na studiach ekonomicznych, gdzie przedmioty z zakresu zarządzania przedsiębiorstwami wykłada osoba, która nigdy nie prowadziła działalności gospodarczej. No dobra, jak do tego podejść tak w dużym skrócie? Oto kilka podstawowych zasad. Twórz budżet domowy, gdyż śledzenie wydatków pozwala kontrolować finanse. Więcej informacji na ten temat znajdziesz w drugim odcinku na moim kanale. Podejmij wyzwania oszczędnościowe. Odkładaj w każdym tygodniu dwukrotność lub wielokrotność numeru tygodnia. Czyli w pierwszym tygodniu odkładasz dwa złote, w drugim cztery złote, a w pięćdziesiątym drugim sto cztery złote. Rocznie da to naprawdę niezłą kwotę. Przelewaj zaoszczędzone środki każdego tygodnia na konto oszczędnościowe. Zbuduj fundusz awaryjny. Więcej mówiłem o tym w trzecim odcinku. Inwestuj nadwyżki finansowe. Możesz inwestować nawet małe kwoty, a oszczędności lokować w relatywnie bezpiecznych obligacjach detalicznych Skarbu Państwa. Generalnie sporo praktycznych informacji znajdziesz w dziewiątym odcinku na moim kanale, w którym mówię, jak dystrybuować Twoją comiesięczną wypłatę. Warto go obejrzeć. Szósta kwestia to planowanie emerytury. Większość ludzi zaczyna myśleć o emeryturze dopiero wtedy, gdy zbliżają się do wieku emerytalnego, czyli około sześćdziesiątego roku życia. To duży błąd, ponieważ kluczowym czynnikiem w budowaniu majątku na przyszłość jest czas. Im wcześniej zaczniesz oszczędzać i inwestować, tym więcej pieniędzy zgromadzisz. A co najważniejsze, twoje oszczędności będą pracować na ciebie dzięki mechanizmowi procentu składanego. I nie, nie licz tutaj na emeryturę z zusu. Mam na myśli, że musisz samemu zadbać o swoją przyszłość już teraz. Możesz wykorzystać do tego programy emerytalne takie jak P P K, P P E czy konta I K E i I K Z E. Im wcześniej zaczniesz, tym większy kapitał zgromadzisz dzięki procentowi składanemu. Fajnie pokazałem to na praktycznym przykładzie w ósmym odcinku na moim kanale.
Brak planu emerytalnego może prowadzić do konieczności polegania albo na rodzinie, co już na starcie wybiłbym ci z głowy, lub na państwowej emeryturze z zusu, która będzie głodowa. O ile w ogóle będzie. W Polsce średnia emerytura to około dwa i pół tysiąca złotych. Czy chcesz żyć za ułamek swojej obecnej pensji? Zamknij oczy i wyobraź sobie siebie w wieku sześćdziesięciu pięciu lat. Chcesz jeździć po świecie czy liczyć grosze? Ustaw stały przelew na konto emerytalne, najlepiej z datą realizacji w dniu wypłaty. Będzie to takie niezauważalne oszczędzanie, czyli to słynne płacenie najpierw sobie, a dopiero potem innym. Zacznij od niewielkich kwot i zwiększaj miesięczne wpłaty, w miarę jak rosną twoje zarobki. Siódma rzecz to potęga procentu składanego. Oczywiście zarówno rodzice, jak i szkoła nic mi na ten temat nie przekazali. Musiałem dopiero edukować się w tym aspekcie samemu. Oczywiście, gdy już rozpocząłem zarabianie pierwszych poważnych pieniędzy, co miało miejsce jakoś po maturze. Procent składany to jeden z najważniejszych konceptów finansowych. Einstein nazwał go nawet najpotężniejszą siłą we wszechświecie. I nie żartował. Pozwala on bowiem na stopniowe zwiększanie kapitału, gdyż zarobione odsetki czy otrzymane dywidendy same zaczynają generować kolejne zyski, gdyż są za nie kupowane kolejne aktywa. Jest to ten tak zwany efekt kuli śnieżnej. Przykład. Jeśli zainwestujesz dziesięć tysięcy złotych rocznie przy stopie zwrotu siedem procent, to w ciągu piętnastu lat zgromadzisz około trzysta tysięcy złotych. Po kolejnych czternastu latach wartość tej inwestycji może przekroczyć milion złotych, tylko dzięki potędze procentu składanego. Fajnie pokazałem to w arkuszu kalkulacyjnym, który możesz obejrzeć w ósmym odcinku na tym kanale. Najważniejsze, aby zacząć inwestować jak najwcześniej. Procent składany to finansowy ninja, który może zamienić małe kwoty w fortunę, ale tylko wtedy, gdy dasz mu czas. Im szybciej zaczniesz inwestować nawet niewielkie kwoty, tym więcej zarobisz dzięki odsetkom od odsetek. Zacznij już teraz, a za trzydzieści lat podziękujesz sobie za tę decyzję. Albo zrobią to twoje dzieci, które będą miały niezły start w dorosłość. Następną rzeczą, o której nie mówiło się w szkole, jest inwestowanie w siebie. No dobra, pamiętam, że co niektórzy mówili, aby wiedzieć, co się chce robić w życiu, aby zdobyć dobre wykształcenie, zawód i kwalifikacje czy umiejętności. Mówili to również rodzice, chociaż moi akurat niewiele. Inwestowanie w siebie może być dla niektórych z was nieco oklepane, szczególnie gdy ktoś zapyta się poważanego lajkami youtubera, w co zainwestować tysiąc złotych. Ten zazwyczaj odpowie, że to śmieszna kwota i aby lepiej zainwestować ją w siebie. Ja chciałbym jednak poruszyć ten temat trochę od innej strony. Inwestowanie w akcje może dać ci i dziesięć procent zwrotu rocznie. A ile da ci inwestycja w siebie? sto, dwieście, a nawet tysiąc procent. Dlaczego? Bo ty jesteś jedynym aktywem, którego nikt ci nie odbierze.
Twoje umiejętności nie będą tracić na wartości, a jedynie zyskiwać. Raz zdobyta wiedza będzie bowiem procentowała przez dekady. No chyba że z wiekiem nieużywana wyparuje, co też czasami obserwuję. Mam na myśli, że nikt nie powiedział mi w młodości, abym nie żałował pieniędzy na kurs języka obcego, na zakup książek, dzięki którym opanowałem zarówno twarde, jak i miękkie kompetencje, czy na specjalistyczne szkolenia branżowe. Ja niestety żałowałem, dlatego starałem się zdobywać te umiejętności, inwestując po prostu swój czas. Udało się i dzisiaj zarabiam naprawdę duże pieniądze. Pamiętaj, że inwestowanie w siebie to nie tylko inwestycja w wiedzę i umiejętności. Tak naprawdę równie ważna, o ile nawet nie ważniejsza, jest inwestycja w zdrowie. Siłownia, ruch i zdrowa dieta bez używek. Więcej poruszyłem w czwartym odcinku na moim kanale. Kontakty i znajomości zdobywane poprzez różne konferencje, relacje z bliskimi czy mentorzy i życiowi przewodnicy są równie ważni. Akcje mogą dać Ci wolność finansową. Inwestycja w siebie da Ci wolność od strachu, stagnacji i ograniczeń. Zapamiętaj, że żaden fundusz nie zapewni Ci tego, co możesz zbudować własną pracą i determinacją. Inwestycja w siebie to najpewniejszy sposób na długoterminowy sukces. W przeciwieństwie do akcji, których wartość zależy od kapryśnego rynku, Twoje umiejętności, zdrowie i wiedza są aktywami, których nikt Ci nie odbierze. Rozwój osobisty przekłada się na wyższe zarobki, lepsze możliwości zawodowe i większą odporność na życiowe kryzysy. Mi zrozumienie tego zajęło kilka lat, w okresie licealnym oraz na studiach, kiedy musiałem się ogarnąć życiowo. Z dziewiątą kwestią wciąż mam problem i ciągle się jej uczę. Chodzi o to, aby nauczyć się negocjować, bo wszystko naprawdę można wynegocjować. I nie jest to sztuka wyłącznie dla ludzi w garniturach. Dzięki umiejętnościom negocjacyjnym można naprawdę sporo zaoszczędzić w banku, u operatora telekomunikacyjnego, podczas większych zakupów, czy oczywiście dostać podwyżkę w pracy. Piszę to oczywiście bazując na przykładach z mojego życia. Oto kilka przykładów. Dzień dobry, od piętnastu lat jestem waszym klientem. Czy moglibyście anulować mi opłatę za kartę? Czy chociażby jestem waszym klientem od pięciu lat. Znalazłem taką samą ofertę u konkurencyjnego operatora, niższą o dwadzieścia złotych miesięcznie. Czy możecie mi ją dopasować? Od takich, nazwijmy to spraw, wiele firm posiada działy utrzymania klienta. Nie inaczej jest z wynajmem mieszkania. Czy możliwe jest obniżenie wysokości czynszu, jeśli podpiszę umowę na trzy lata zamiast na jeden? Nie bój się zadawać takich pytań. Sprawdź ceny u konkurencji, zdobądź argumenty, a jeśli się nie uda, to podziękuj i wyjdź. Często usłyszysz, proszę chwilę zaczekać, może coś się uda zrobić. Negocjacje to nie wstyd, to przejaw szacunku do własnych pieniędzy.
Nawet jeśli czasem usłyszysz nie, pamiętaj, że każde tak to twoja wygrana. Zacznij od małych kroków. Zapytaj o zniżkę w ulubionej kawiarni, klubie fitness czy podczas realizacji jakiejś usługi. Zobaczysz, że im częściej próbujesz, tym więcej zyskujesz. Dziesiątą, ale chyba najważniejszą kwestią jest cała myśl przewodnia książki Kiyosakiego. Bogaty ojciec, biedny ojciec, która powinna być w mojej ocenie lekturą szkolną. Chodzi oczywiście o budowanie majątku poprzez inwestowanie w aktywa. Prawdziwa droga do bogactwa prowadzi bowiem przez posiadanie aktywów, które to z kolei generują przychody. Większość ludzi codziennie kupuje rzeczy, które zabierają im pieniądze, myśląc, że inwestują. Nowy samochód, najnowszy iPhone, modne ubrania. To nie są aktywa, choć tak często nasze społeczeństwo je postrzega. Aktywa oraz pasywa to najważniejsza lekcja finansów, której nie uczą w szkole. Jeśli chcesz, by twoje pieniądze pracowały dla ciebie, a nie przeciwko tobie, musisz naprawdę nauczyć się odróżniać te dwa pojęcia. Aktywa to twoi finansowi sojusznicy, którzy generują dla ciebie przychód, na przykład wynajem mieszkania, odsetki od obligacji, dywidendy, biznesy pasywne czy tantiemy. Lub zyskują na wartości, na przykład złoto lub akcje. Pasywa z kolei to podstępni złodzieje. Wyciągają od ciebie pieniądze, na przykład kredyt konsumpcyjny, samochód wzięty na kredyt wymagający kosztownego serwisowania, dobra luksusowe, kosztowne hobby czy subskrypcje. Zapamiętaj, że im więcej aktywów zgromadzisz, tym szybciej osiągniesz wolność finansową. Im więcej pasywów, tym dłużej będziesz musiał biec w wyścigu szczurów i żyć, żeby pracować. Twoje decyzje zakupowe dziś decydują o tym, czy za dziesięć lat będziesz nadal pracował dla pieniędzy, czy pieniądze będą pracowały dla ciebie. Nie chodzi o to, by przestać kupować, ale by kupować mądrze. Inwestuj w aktywa, które zarabiają, a pasywa traktuj jak nieproszonych gości. Bogactwo nie bierze się bowiem z zarobków, lecz z tego, co zatrzymujesz. Bogaci ludzie nie polegają na wypłacie. Mają aktywa, które dla nich i za nich pracują. Te dziesięć rzeczy, które przedstawiłem, to oczywiście tylko część. Z pewnością znalazłoby się ich znacznie więcej. Patrząc na te wszystkie rzeczy, których nie uczą niestety w szkole, można dojść do jednego prostego wniosku. Edukacja finansowa to klucz do wolności i spokoju ducha. Szkoda, że mnie tego nie nauczyli ani rodzice, ani właśnie szkoła. Nauczyło dopiero życie. W dorosłym życiu nie chodzi tylko o to, ile zarabiasz, ale przede wszystkim o to, jak zarządzasz tym, co masz. Nie musisz być milionerem, żeby dobrze żyć, ale musisz mądrze podchodzić do pieniędzy. Emocje, pasywne dochody, dywersyfikacja zarobków, zarządzanie kredytem, oszczędzanie, inwestowanie w siebie – to wszystko składa się na zdrową i stabilną sytuację finansową. Szkoła nie przygotowała nas na to, ale teraz, gdy masz tę wiedzę, możesz wziąć swoje finanse we własne ręce.
Nie chodzi też o to, żeby od razu zmieniać całe życie czy wdrażać wszystkie zasady naraz. Zacznij od małych kroków. Może to być budżetowanie, założenie pierwszego konta oszczędnościowego albo nauka podstaw inwestowania. Liczy się to, że robisz krok w dobrą stronę. Mam też nadzieję, że treści na moim kanale pomogą Ci zacząć. Tradycyjnie zostaw komentarz pod filmem, łapkę w górę, a być może także i subskrypcję. Pamiętaj, że najważniejsza inwestycja, jaką możesz zrobić, to inwestycja w siebie. Nikt nie zadba o Twoją przyszłość lepiej niż Ty sam. Bierz więc sprawy w swoje ręce, ucz się, rozwijaj i zacznij budować swoją finansową wolność już dziś.